Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy wszystkich bardzo serdecznie. Odbieramy kolejny samochód z firmy Colway International. Jest szampan, jest radość.
Są kwiaty.
Kochani, firma Colway International umożliwiła nam to, o czym kiedyś nawet nie mogliśmy marzyć. Wspaniały plan marketingowy. Taki, że każdy może znaleźć tu coś dla siebie. Wspaniałe szkolenia, wspaniała firma, rewelacyjne produkty. I to umożliwia nam, że możemy sięgać gwiazd. To już drugi samochód z firmy Colway, ale wierzcie, że na pewno nie ostatni. Mówiłam, że mam 60 torebek samochodów, mam plan na 50. A co?
Wspaniały wóz. Każdy może takim jeździć, jeżeli będzie pracował. My jesteśmy bardzo zadowoleni z tego samochodu. To jest świadomy wybór. Samochód to jest też hybryda, tak jak poprzedni nasz samochód. Mamy naturalne produkty. Samochód jest ekologiczny, dlatego podjęliśmy taką decyzję. Dzięki również współpracownikom w firmie Lexus, którzy dali nam wspaniałą ofertę i właśnie dzisiaj wyjeżdżamy nowym Lexusem RX 450h.
I pracownicy Lexusa są również Colway International i biorą produkty rewelacyjne.
Pozdrawiamy wszystkich serdecznie i zapraszamy do współpracy.